Witaj, Olu. Niech Jezus będzie uwielbiony, bo wiesz co? Tak. Ja sobie ciągle po powrocie z Zakopanego pamiętam tą scenę, jak żeśmy sobie zeszły na bok, stanęły przy wejściu i zadałaś mi to pytanie, w sensie powiedziałaś mi, że przyjechałaś do Zakopanego z butami i wiesz, bo ci Jezus powiedział, że masz te buty, na pewno je tutaj gdzieś zostawisz, komuś dasz w potrzebie, kto będzie potrzebował butów. No i teraz zaczęła się cała sprawa, komu je dać. Ale na początku powiedz, jak to powstało u ciebie? Daj świadectwo, jak usłyszałaś to, że masz zabrać buty, to się potem wydarzyło.
Tak, to była w ogóle taka dziwna historia, bo przed samym wyjazdem ja w ogóle miałam taki podręczny plecaczek malutki tylko, także niewiele mi tam weszło do tego. Na te 4 dni mówię, jakoś tam się zmieszczę, ale przed wyjazdem miałam taką myśl, weź zapasowe buty, bo swoje oddasz.
Mhm.
I taka myśl chodziła za mną. I tak Duch Święty podpowiadał po prostu, weź buty zapasowe. No to ja jakieś tam adidaski sobie jeszcze gdzieś upchnęłam. <laughs> Ale w Zakopanem całkowicie zapomniałam
O tej myśli.
o tej myśli, tak, że dokładnie tak.
Mhm.
Ja po prostu tam byłam tak przejęta i tym wszystkim i zajęta, i modlitwy, i w ogóle, że po prostu całkiem zapomniałam o tym. I słuchaj, w ostatni dzień pobytu tam, mówię do koleżanki, słuchaj, ta myśl wróciła do mnie i mówię, czy ty wiesz, jaki rozmiar tutaj ci chłopacy noszą, rozmiar buta, żeby tak nie chodzić do każdego i nie pytać.
No tak, bo było razem z nami, było wśród nas 4 osoby mieszkające w schronisku dla bezdomnych.
A ona mówi, no nie wiem. Tak. Tak. Ze schroniska.
No i myślałaś, że którejś z tych osób może w potrzebie dasz te buty.
Mhm. Dokładnie. I tak. Tak, i tak właśnie pomyślałam, że może któryś akurat ta myśl wróciła i ja mówię, Panie Jezu, no to chyba muszę zostawić te buty. <laughs> I pytam się koleżanki i słuchaj, ona mówi, no to się dowiemy. I była msza święta w ostatnim dniu i my tak pod ławką zerkamy, kto jakie tam nosi mniej więcej but, czy jest duży, długi. <laughs> Bo ja mam dosyć, dosyć długą stopę, także wiedziałam, że może na pewno komuś się, a takie porządne buty miałam, trapery, także mówię, na pewno komuś się przydadzą.
A jaki masz rozmiar?
Ja mam 42, dosyć, nawet 42,5 to były, także dosyć duża stopa.
A, no tak.
<laughs> No i po mszy świętej właśnie tam już mieliśmy odjeżdżać, zebraliśmy się tam w korytarzu, Aniu, pamiętasz, i wtedy zadałam ci pytanie, czy komu mogę po prostu ofiarować, żeby to też tak nie było, że mówię, idę i szukam, tylko chciałam się po prostu popytać.
Tak, tak, tak.
No i I właśnie powiedziałaś, że tutaj jest taki potrzebujący i wzięliśmy go na bok i ja mówię, słuchaj, chodź tutaj, ja mam takie buty, a jaki masz rozmiar? No on mówi 43. Ja mówię, ściągaj buta, zmierzymy. <laughs> No i on ściągnął, wkłada do tego mojego buta nogę i po prostu na mnie oczy otwarte, radość od ucha do ucha, mówi, pasują. <laughs>
<laughs>
Ja mówię, pięknie, no to ja mówię, pięknie, że pasują. Ja mówię, to są nowe buty, to nie były jakieś, mówię, także bardzo się cieszyłam, że
Że ta myśl była z Ducha Świętego.
mogłam pomóc. Także no w ogóle się nie spodziewałam, że <laughs> mi się jakoś tam, ale tak Pan Bóg chciał, że to było no, dosłownie parę minut, że mówi, on przyszedł na bok, zmierzył, mówi, no perfekcyjne buty po prostu, tak? No <laughs> ja mówię, idę korytarzem w skarpetkach i chłopacy patrzą, a ty co, bez butów w skarpetkach? Ja mówię, tak, no ja mówię, teraz to będziecie mnie nosić. <laughs>
<laughs> Czyli wszystko zgodnie z planem.
Wszystko zgodne z planem i poszłam, wyciągnęłam z plecaczka już spakowane buty, tamte moje drugie adidasy spakowane. Wyciągnęłam z torby i po prostu założyłam je i oni tacy zdziwieni, że miałam drugą parę butów. <laughs> Myśleli, że przyjechałam w jednych.
No tak, bo ty już miałaś tą myśl i ją po prostu byłaś jej wierna, byłaś jej wierna.
Także chwała Panu. Ja miałam tą myśl już w Szkocji, tak, tak, tak. A miałam w ogóle nie brać, tylko ta myśl za mną chodziła i ja mówię, podpowiada mi Duch Święty, weź, bo mówi, zostawisz te buty.
No to jest cudowne, cudowne jest móc oddać.
Także to było przepiękne.
Tak, że...
Tak, on się tak cieszył strasznie z tych butów po prostu, no naprawdę ty mi oddasz swoje buty? Ja mówię, tak, naprawdę, bierz.
<laughs> Ale Olu, cudowne, że Duch Święty ci powiedział, że masz to zrobić, ty to usłyszałaś.
<laughs> Także to było przepiękne. Tak, tak.
Rzeczywiście ta osoba tam była i tak on miał radość, ty miałaś chyba niebywałą radość.
No oj, bardzo.
No, a ja ci powiem w tym momencie, że ja też do dzisiaj pamiętam, jak spotkałam osobę bezdomną, zawiozłem do schroniska i nikt nie miał skarpetek. Tam nie było skarpetek w ogóle. A że ja miałam tą sam rozmiar co on, to dałam mu skarpetki, tylko moje były w kwiatki, ale on z taką radością chodził.
Mhm.
A ja miałam tak niebywałą radość, że mogłam ze swojej nogi zdjąć i dać mu skarpetki, on był tak zmarznięty. No, że po prostu, a nie było żadnej skarpetki, nie?
Pięknie.
No, jedyna, która była, to moja na nodze i była zima, a ja wracałam w butach bez skarpetek. Tak się cudownie czułam. Taką miałam radość w sercu, że mogłam komuś oddać po prostu i taką radość bezpośrednią.
Tak.
Potrzebujesz to, to masz właśnie.
Tak, tak, tak. Ja tak właśnie się czuję, że po prostu ta radość, tak, oddania, to było coś pięknego.
Taka bardzo prosta radość. Tak, i nie... Radość ze spotkania, radość dzielenia.
Że ktoś, kto nie ma, mogę ofiarować.
To jest cudowne.
Mhm.
Pan Bóg niech będzie uwielbiony, słuchaj, w tej radości.
Niech będzie Pan Bóg uwielbiony.
W tych butach, skarpetkach i w tych wszystkich osobach, które były i w natchnieniach Ducha Świętego.
Alleluja. Tak. Dokładnie, niech będzie uwielbiony. Amen.
Amen!